O, załączył się. Ja teraz jebany nie chce się włączyć w ogóle. No zobacz. Cykam go. Gaśnie światełko. I nic. Patrz. Jest to samo, co było. Czyli nie słychać, żeby coś się działo, ale pewnie może obraz jest w jakiś sposób wyświetlany. Widać, że reaguje na przycisk telewizor, ale nic nie wyświetla. Teoretycznie jakby się nawet w ogóle nie odpalił telewizor.